Promocja pięćdziesiąt procent taniej, kalendarz adwentowy. Kupiłam go w sklepie Tiger. W ogóle zobaczyłam, że też jest sklep internetowy, więc wrzucę Wam do niego linka. I słuchajcie, to nawet nie chodzi o to, czy Tiger, czy inny sklep. Jeżeli widzicie kalendarze, bierzcie je pod czytnik, bierzcie je pod kasę, bo naprawdę teraz są takie rewelacyjne ceny. O, i w ogóle słuchajcie, kalendarz jeden z moich ulubionych, który dostępny jest tylko internetowo. Słuchajcie, to są skarpetki, warto sobie go kupić na przyszły rok, ponieważ jest teraz pięćdziesiąt procent taniej, więc wrzucam Wam linka, obczajcie sobie, ponieważ naprawdę jest super. Wrzucam tam również linka do sweterka, który mam dzisiaj na sobie, z takimi słodkimi perełkami. Przechodziłam dzisiaj koło Tigera i mówię, zajrzę do środka i przypomniało mi się, że przecież mieli tam kalendarz adwentowy, który miałam kupić, zapomniałam. On standardowo kosztował sto dziesięć złotych i jakie było moje zaskoczenie, jak dzisiaj zobaczyłam go za tylko pięćdziesiąt pięć złotych, więc bardzo fajna cena, ponieważ wychodzi dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy za jedno okienko. Zobaczmy, co jest w środku pierwszego. Pierwsza rzecz to taki biżuteryjny motyw z krzyżem, ale wydaje mi się, że to jest chyba nausznica. Dajcie znać, czy się nie mylę. Wydaje mi się, że tak właśnie jest. Trochę dziwnie, że te pierwsze okienka są najmniejsze, a kolejne już dosyć duże, więc po prostu szybko, dynamicznie otwórzmy je. Czas na pudełeczko drugie i w środku znajduje się... Myślałam, że to jest gumka do włosów. A może jest, tylko taka e, sprężynka metalowa. Nie wiem, do czego to może służyć. Raczej bym tego nie użyła na włosy, bo jest to dosyć sztywne i trochę jakby ostre. Teraz trójeczka. I w środku jest pierścionek. Kurczę, może to jest kalendarz z biżuterią, bo za bardzo nie sprawdzałam, tylko mówię, fajna cena, biorę. I tak on wygląda jak takie trochę pazury. Śmieszny. Ja na pewno go użyję, założę go na jakiś festiwal, bo dosyć sporo ich objeżdżam co roku. I czwóreczka jest to kolejne złotko. Kto ma pomysł, co to jest? Szybko otwieram piątkę, bo już nie mogę doczekać się, co będzie w Mikołajkach. A tutaj mamy kolejny krzyżyk. Nie wiem, czy krzyże znowu powróciły do łask. Ja pamiętam, jak jeszcze prowadziłam kiedyś bloga modowego, no to te krzyże faktycznie pojawiały się w biżuterii, się tego dużo nosiło. Tutaj mam taką bransoletkę, więc trochę mi się kojarzy ten kalendarz jak za dawnych lat, ale dobra. Jedziemy z szóstką mikołajkową, czyli ogromną niespodzianką, mam taką nadzieję. Co to jest? Jakiś długopis. To jest tukan, dokładnie tak. Tutaj mamy długopis, ale już Wam pokazuję, jaka śmieszna sprawa. Są z tyłu dwa przyciski. Jeden wysuwa jedną łapę, drugi drugą, więc można tutaj robić takie sztuki walki. <laughs> Muay Thai. No i mówiłam, czym dalej w las, tym większe okienka, więc ta siódemka też tutaj jest dosyć spora. W ogóle kalendarze sylwestrowe czasem się takie pojawiają, więc będę szukać. Jak się mm, znajdą, no to oczywiście otworzę. Mamy tutaj chusteczki. No, w Tigerze w sumie są chusteczki, ale wolałabym coś innego, choć są ładne. Jednak ja wolę takie zwyczajne. I przejdźmy sobie do ósemki, która też jest tutaj nieco większa.
Ale nie jest jakoś bardzo ciężka. Dobra. W środku widzę, że tutaj y, zamienia się ten kalendarz w taki gadżeciarski. Wygląda mi to na taką zabawkę a la fidget spinner, pamiętacie? Także coś takiego. I dziewiąteczka z ogniem. <laughs> To chyba squishy, coś w tym stylu. Taki misiaczek do zgniatania. Czasem tego typu rzeczy są używane do czyszczenia na przykład klawiatury czy coś, ale nie wydaje mi się, żeby on jakoś taki był mocno przyczepny, więc bardziej taki gadżet, zabawka, dziesiątka. W ogóle co się dzieje w tych sklepach? Byłam dziś na chwilę w galerii Armagedon! Ludzie oszaleli po prostu, a mówi się, że jest kryzys, a tu po prostu puste półki, kolejki do kas ogromne. I tutaj jest, jak to się nazywało? Dobra, wiem, Pop It! Nawet na moim drugim kanale Gram Paula nagrywałam taki odcinek właśnie z tymi popitami. Dobra, czyli taki oto bryloczek był. Jedenastka. O, tu coś konkretnego. Jesteśmy dokładnie w połowie kalendarza adw... Nie, jeszcze nie. Jedno okienko do połowy. To wydaje się, że to jest taka y, zabawka logiczna, żeby tutaj wydostać któryś z elementów i to wcale nie jest takie proste. Trzeba na to znaleźć sposób. No dobra, także może teraz nie będę na wizji próbowała, bo to zajmie pewnie długo. I dwunasteczka. Znajduje się Jana. Ej, naprawdę oni mi czytają w myślach. Chciałam powiedzieć, że e, właśnie takie zabawki logiczne to mi się kojarzą z takimi kostkami. Moja mama miała mnóstwo takich kostek w domu dla nas i w szkole, bo jest nauczycielką. I właśnie tutaj były takie kulki, co trzeba roz-, e, wy-, wyjąć z tego labiryntu. E, więc uwielbiałam tego typu rzeczy i chciałam o tym powiedzieć. Właśnie to się trafiło. Dobra, trzynastka. Myślę, że taki kalendarz fajny z przymrużeniem oka. Te karty mnie rozwalają. A la la la, nieźle. Karty tego typu to wspomnienie mojego lata, ponieważ jak właśnie jeżdżę na te różne e, śmieszne festiwale, ludzie robią takie przebiórki i często mają różne ciekawe akcesoria. No i pamiętam e, pewnego, to chyba było jakoś rano, pod sceną dziewczyna, słuchajcie, miała takie karty, malutkie, ale jeszcze mniejsze, bym powiedziała, że wielkości paznokcia, tylko że to były karty tarota z kotkami i tak sobie patrzyła, patrzyła, przyglądała się ludziom i rozdawała im te karty. Nie, no to był po prostu hit. Wiecie, coś takiego abstrakcyjnego. Więc te małe karty fajnie mnie tutaj rozbawiły. Numer czternaście. No przeliczamy tutaj, wiecie, dużo kalendarzy adwentowych, kosmetyki, ale myślę, że fajne jest coś takiego właśnie z przymrużeniem z oka, coś innego, coś śmiesznego. To jest bransoletka Pop It. Tylko właśnie tak jak mówię, no dobra, może nie będę tutaj teraz e, zakładać na rękę. E, kalendarze adwentowe z gadżetami fajne są, gdy są w dobrej cenie, więc myślę, że te pięćdziesiąt pięć złotych za ten kalendarz naprawdę jest spoko. To jakiś dzwonek, no właśnie, jak ten kalendarz kupowałam i go niosłam, to mi cały czas coś dzwoniło. I numer szesnaście.
Tutaj takie lekko naderwane em, okienko, ale jest tutaj zawartość. O, to też jest takie wspomnienie trochę z dzieciństwa. To jest taki ludzik, co się nim rzucało na ścianę i on się przyczepiał dzięki tym lepkim łapom, a on się jeszcze tak rozciągał. Zobaczcie go. Tutaj z przodu pokażę tego pana. Trochę jak Spider-Man. Wow, zawsze mnie brzydziły takie zabawki. siedemnaście. Normalnie to takie kalendarze, gadżety i zabawki otwieram na moim drugim kanale Gram Paula, ale powiem wam, że trochę jakby się zacięłam w tamtym kanale. Nie bardzo wiem, co tam nagrywać, więc wiecie, nagrywam kiedyś jakieś gry, recenzje zabawek, ale trochę tego nie czuję. Myślę o czymś nowym. Nie wiem, może coś wymyślam, może chcecie mi coś podpowiedzieć. Tutaj mam kostkę Rubika. Będziemy jej rozwalać. osiemnaście. Zawartość jej. Uuu, tego to nie wiem, co to jest. Pewnie kolejna jakaś taka zabawka logiczna, albo możecie mi powiedzieć według was, co to jest. <laughs> Śmieszny ten kalendarz. I dziewiętnastka. Bardzo dobrze, dynamicznie się go otwiera. W dziewiętnastce znajduje się tutaj nawet instrukcja, czyli właśnie kolejny temat logicznej zabawki, żeby właśnie wyciągnąć jedno ogniwo. Dwudziestka jest tutaj naprawdę spora. Taka deskorolka. Game on. Tak otwierając wiele kalendarzy adwentowych, wydaje mi się, że motyw takich trzydziestodniowych kalendarzy byłby spoko, żeby na przykład otwierać sobie trzydzieści dni przed urodzinami. Uuu, wow, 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 jakie to ładne. To jest chyba właśnie fidget spinner. Ja nie wiem, coś takiego kiedyś było, że niby zakazali tych fidget spinnerów. Pamiętam, właśnie nagrywałam nawet na tym moim drugim kanale kiedyś filmy o fidget spinnerze. Pokazywałam reakcje zwierząt, więc było to kiedyś mega na topie, ale to jest wyjątkowo ładne. dwadzieścia dwa. Dobra, słuchajcie. Ostatnie okienka przed nami. Tutaj mam jakiegoś węża. <laughs> Ten kalendarz bym nazwała serii satysfakcjonujące i odstresowujące. Wow, naprawdę to śmieszne. Tak jakby naprawdę był tutaj wąż, który się wije. Numer dwadzieścia trzy. W środeczku znajduje się kolejny, nie wiem, właśnie ten glutek, squishy, coś takiego. Dobra, ja już w ogóle tak nie jestem na czasie, co tam jest wśród dzieciaków, wśród młodzieży. Trochę czuję się jak stary grzyb, jak czasem spojrzę, co jest w modzie, ale raczej się na tym nie znam. Mamy takiego misiaka. I dwadzieścia cztery. No tutaj w ogóle jest coś bardzo lekkiego. Myślałam, że to w ogóle jest zaklejone, ale nie. Dobra. Sprawdźmy zawartość. Chciałam powiedzieć, że tu mamy prawdziwego węża, to jest kurde unicorn, jakiś taki długi. <laughs> Ale do czego to ma służyć, to ja nie wiem. No jajcarski ten kalendarz po prostu. Złożyłam to, może to jest po prostu bransoletka taka. Ale dziwne, to jest w dotyku. <laughs> Nie no, to teraz nie wymyślą. Jak ja to powiem, zabrzmi jak stary grzyb. Za moich czasów takich rzeczy nie było. Tak wygląda zawartość tego kalendarza adwentowego, więc tak jak mówię, dużo gadżecików, dużo śmiechu, dużo relaksu. No i za pięćdziesiąt pięć złotych myślę, że cena nie jest wygórowana, te sto dziesięć już byłoby trochę drogawo. Co wy myślicie o tym kalendarzu i jego zawartości? Dajcie znać w komentarzu.
Więc jeśli chodzi o kalendarze adwentowe czy też zestawy, pamiętajcie, że z końcem grudnia to się nie kończy u mnie na kanale i będę znajdywała różne świetne promocje, okazje, więc będę się z Wami tym dzielić. Na Instagramie też często takie rzeczy wrzucam. Po prostu tam jest to e, łatwiejsze i szybsze do zrobienia. Dziękujemy Wam z moim siunkiem, asystencikiem za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Buźka, pa!